Zrób to ze swoimi czarnymi ubraniami, a pozbędziesz się nieprzyjemnego zapachu raz na zawsze. Pranie skórzanych ubrań może być trudne, szczególnie gdy nieprzyjemny zapach utrzymuje się po czyszczeniu. Zwykły płyn do zmiękczania tkanin nie rozwiąże problemu, ale istnieje prosty sposób, aby twoje czarne, skórzane rzeczy były świeże i pozbawione nieprzyjemnych zapachów. Zacznij od namoczenia skórzanego ubrania w zlewie z wodą i odrobiną octu na około trzydzieści minut. Ocet neutralizuje zapachy, nie uszkadzając materiału. Po namoczeniu wypierz ubranie w pralce, tak jak zwykle. Dla lepszego efektu dodaj ocet do przegródki na płyn do zmiękczania tkanin oraz olejek eteryczny. Ten prosty trik nie tylko eliminuje nieprzyjemne zapachy, ale również pomaga zachować świetny wygląd i jakość Twoich skórzanych ubrań. To idealne rozwiązanie, aby skutecznie i bezpiecznie pielęgnować swoje ulubione skórzane rzeczy. Posyp sofę solą, a już nigdy więcej nie zapłacisz za jej czyszczenie. I sam nie będziesz musiał jej tak szybko czyścić ani prać. Do naczynia wlej około stu pięćdziesięciu mililitrów dość ciepłej wody. Wsyp do niej jedną łyżkę zwykłej soli kuchennej. Dodaj łyżkę płynu do mycia naczyń. Dolej dwie łyżki octu spirytusowego. Na koniec wsyp jedną łyżkę sody oczyszczonej. Wymieszaj wszystkie składniki aż do ich całkowitego rozpuszczenia. Przelej miksturę do butelki ze spryskiwaczem. Sofa wydaje się być czysta. Nie widać na niej żadnych plam. To nie oznacza, że nie ma na niej brudu, kurzu, pyłków i roztoczy. Spryskaj ją tą miksturą, a pozbędziesz się problemu. Soda neutralizuje wszystkie brzydkie zapachy. Przede wszystkim jednak ma działanie antygrzybiczne. Likwiduje grzyby i ich zarodniki. Zabija też roztocza. Po spryskaniu kanapy przetrzyj ją suchą ściereczką. To jak mycie na sucho. Delikatny spray wyczyści sofę prawie na sucho. Lepiej niż niejeden środek do prania mebli tapicerowanych na mokro. Tak pozbędziesz się szybciej tłustej plamy na spodniach. Posyp plamę skrobią, talkiem lub sodą oczyszczoną. Te substancje wchłoną olej. Ja mam sodę oczyszczoną. Odczekaj kilka minut, aż soda wchłonie tłuszcz. Na sodę połóż kawałek bibuły lub ręcznik papierowy. Następnie weź żelazko. Przeprasuj tkaninę przez bibułę na niskiej temperaturze. Bibuła wchłonie część tłuszczu, który nie wniknął głęboko w tkaninę. Strzepnij nadmiar sody i wypierz spodnie, a po plamie nie będzie śladu. Włóż taką folię do kieszeni, zanim się ubierzesz, a nie uwierzysz, co się stanie. Weź folię aluminiową, użyj nożyczek i odetnij szeroki kawałek. Najlepiej, jeśli będzie to około dziesięć centymetrów.
Na tak przygotowaną folię włóż niewielką ilość wazeliny. Równomiernie rozsmaruj wazelinę na cienką warstwę. Następnie weź suszoną lawendę i rozsyp na folii aluminiowej. Lawenda ma właściwości antybakteryjne i antygrzybicze. W kolejnym kroku dodaj trochę suszonej mięty. Połączenie suszonej mięty i lawendy tworzy doskonałą mieszankę. Dzięki wazelinie zioła nie będą się przemieszczać. Tak przygotowaną folię dokładnie złóż na części, tworząc zamkniętą torebkę. Najlepiej w prostokąt. Następnie weź wykałaczkę. Zrób małe dziurki na jednej ze stron. Dzięki nim wydobędzie się naturalny zapach ziół. Takie torebki są już gotowe do zastosowania. Mięta dodaje orzeźwiający, chłodny zapach, który skutecznie odświeża tkaniny, natomiast lawenda działa uspokajająco i odstrasza mole. Torebki włóż do szafy z ubraniami i do każdej kieszeni. Mięta i lawenda może pomóc złagodzić stres i polepszyć jakość snu. Dlatego włóż taką torebkę pod poduszkę lub pod łóżko, bo chroni dodatkowo przed pająkami i karaluchami. Takie rajstopy będą służyły dziesięć razy dłużej. Zanurz ulubione rajstopy w wodzie, tak aby były całkowicie mokre. Wyciśnij z nich nadmiar wody. Włóż je do woreczka lub zamykanej torebki foliowej i włóż do zamrażarki na kilka godzin lub nawet całą noc. Po wyjęciu z zamrażarki pozwól im się rozmrozić i wyschnąć. Zamrożenie rajstop sprawi, że będą służyły nawet kilkukrotnie dłużej. Proces ten wzmacnia włókna, dzięki czemu rajstopy stają się bardziej odporne na codzienne zużycie, a tym samym mogą przetrwać więcej noszeń bez zaciągnięć czy dziur. To świetny sposób na przedłużenie żywotności ulubionych par. Uwierz mi, twoja kołdra zmieści się w pralce. Pewnie się zastanawiasz, jak prać dużą kołdrę w pralce. Tymczasem cały proces wcale nie jest trudny. I co najważniejsze, kołdry można prać w pralce. Pokażę Ci, jak to zrobić. Wystarczy, że swoją kołdrę rozłożysz na podłodze, po czym złożysz ją na pół, składając jej dłuższe boki. Następnie każdy z nich złóż do środka, tak jak robię to ja. Po czym zaczynając od jednego końca składaj ją jak wachlarz. Dzięki temu twoja kołdra z łatwością zmieści się w pralce. Zaleca się, aby kołdry prać raz na pół roku. Osoby cierpiące na alergię powinny to robić raz na trzy miesiące. Guma do żucia zejdzie z ubrań, nie pozostawiając śladu. I to jest możliwe na dwa proste sposoby. Zamroź gumę na ubraniu. W tym celu należy wziąć kostkę lodu. Ja nie mam, dlatego używam mrożonej truskawki. Przytrzymaj ją przez chwilę. Zamrożona guma zrobi się twarda i może być o wiele łatwiejsza do usunięcia.
Użyj plastikowej karty, aby ją zeskrobać. Zobacz, jak ja to robię. Ta sztuczka działa jak magia, ale jest jeszcze jedna, równie skuteczna. Jeśli chcesz szybko usunąć gumę do żucia, to mam niezawodny sposób. Weź żelazko i kawałek białego papieru czy ręcznika papierowego. Połóż papier i przytrzymaj go na gumie. Wyprasuj tę część, ale przez krótką chwilę. Guma powinna zmięknąć i przykleić się do papieru. Ale nie trzymaj żelazka zbyt długo, aby guma nie wtopiła się we włókna spodni. Jeśli guma była tam przez jakiś dłuższy czas, możesz też użyć plastikowej karty jako drapaka. Rozgrzana guma dobrze przylega do plastiku. Tak możesz szybko ją odkleić od ubrania. To uratuje cię przed molami. Weź mokrą chusteczkę dla dzieci i połóż ją na desce. Następnie weź ziarenka ryżu. Będzie on świetnym nośnikiem zapachu. Dodatkowo pochłania wilgoć. Zapobiegnie powstawaniu pleśni w szafie. Włóż łyżkę ryżu na chusteczkę i wybierz ulubione perfumy lub olejki eteryczne. Popsikaj nimi ziarenka ryżu. Następnie złóż to wszystko w chusteczkę. Zwiąż końcówki sznurkiem lub gumką recepturką, tworząc mały woreczek zapachowy. Powtórz ten trik, robiąc kolejne paczuszki, każdą z innym zapachem, aby uzyskać różnorodność aromatów w szafie. Pozostaw te małe paczuszki w szafie z ubraniami, na półkach czy w szufladach. Ochronią twoje ubrania przed molami. Tego rodzaju kompozycje odstraszą robaki, a także sprawią, że piękny zapach będzie unosił się przez długi czas. Po kilku dniach, gdy zapach zacznie się ulatniać, wymień paczuszki na nowe, aby stale cieszyć się świeżością wśród swoich ubrań. Możesz także eksperymentować z różnymi zapachami, aby znaleźć idealną kombinację dla swojej garderoby. Śpisz w skarpetkach? Powinieneś coś wiedzieć, ponieważ nie jest to bez znaczenia. Spanie w skarpetkach to temat budzący różne emocje, który skrywa wiele tajemnic i zaskakujących spostrzeżeń. Oto kilka z nich. Przede wszystkim noszenie skarpetek poprawia krążenie, co korzystnie wpływa na zdrowie. Dodatkowo osoby śpiące w skarpetkach zasypiają średnio o piętnaście minut szybciej. Ogrzane stopy poprawiają także ukrwienie narządów rodnych, co może zwiększyć libido. Skarpetki pomagają w redukcji stresu, tworząc uczucie błogości i bezpieczeństwa, co sprzyja relaksowi. Dodatkowo, jeśli nałożysz na stopy nawilżający krem przed snem, a następnie skarpetki, twoja skóra będzie miękka i gładka. Skarpetki stabilizują także temperaturę ciała, co jest kluczowe dla zdrowego snu. W chłodniejsze dni chronią stopy przed zimnem, co pozwala na spokojniejszy sen. Warto spróbować tej prostej zmiany, aby poprawić jakość swojego wypoczynku.